Myślę, że tak. Myślę, że panuje. Uwaga, piłka. O, uratowałem kamerę. Najważniejsze jest to, że wygrywamy w tym spotkaniu, zgarniamy te cenne punkty z Będzinem. Trochę było falstartu ostatnio, ale myślę, że pokazaliśmy, że potrafimy grać z każdym, więc oby tak dalej. Obyśmy dalej pokazywali się z jak najlepszej strony, wygrywali mecze, łapali punkty, bo to jest dla nas bardzo ważne. Tak. Zagraliśmy, można powiedzieć, tak jak tutaj cały mecz, tak jak pierwszy set z Suwałkami, czyli bardzo dobrze, mało błędów, nasza dobra gra, więc to bardzo cieszy. Mamy 3 punkty, myślimy o kolejnym spotkaniu, żeby tam też zapunktować. To teraz dla nas jest najważniejsze, skupiamy się na tym, że kolejna robota jest do zrobienia. Tak, wszyscy dali coś od siebie. Wszyscy, myślę, pokazali się z dobrej strony, zagrali dobre spotkanie, więc bardzo się cieszę z tego. Co mogę powiedzieć? Tylko i wyłącznie cieszy nas zwycięstwo i jedziemy dalej. Tak. No, myślę, że to jest przeciwnik z tych, z którymi możemy, a nie musimy, więc na pewno to jest fajne, że powalczymy sobie z takimi zawodnikami, jak tutaj przyjadą. Na pewno damy z siebie to, co najlepsze. I kto wie, może liczę też na to, że uda się urwać punkty w kolejnym spotkaniu. No myślę, że wyjść i grać swoje, popełniać mało błędów. Wiadomo, siatkówka to jest gra błędów, więc musimy się ich wystrzegać. Co mogę więcej powiedzieć? Nie mamy jeszcze sprecyzowanej taktyki na Jastrzębie. Gramy swoją dobrą siatkówkę i damy z siebie w tym meczu 110%. Tak, nie zostało dużo. Teraz na pewno liga nabierze trochę rozpędu, bo chyba jako my i Zaksa mieliśmy tylko jeden mecz rozegrany do tej pory, ale teraz musimy to nadrobić, więc tych meczy na pewno będzie więcej, mniej dni do odpoczynku, ale myślę, że tak czy siak dajemy z siebie 100%. Co nam pozostało? Nic, więc lecimy dalej.